Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy od nędzy do pieniędzy seria, która nie wiem kiedy ostatni raz była tak naprawdę na kanale. Dlatego napiszcie hashtag powrót, to wam przypnę serduszko, wbijajcie do mnie na Instagrama, bo tam lecimy po piętnaście tysięcy osób i zostawcie suba, bo lecimy po osiemdziesiąt tysięcy widzów. Z takich ważniejszych informacji to było na tyle. A teraz tak, mordy. Co się pozmieniało? No nic się nie pozmieniało, bo ja na tej serii wcale nie grałem, ona była zapomniana, ale se myślę, dzisiaj dużo osób prosiło, kiedy powrót. A to jest powrót. E, dostałem oczywiście takiego Orexa dwa pięć osiemnaście na testy. Tutaj jak widzicie kierowca już sobie czeka, żeby tylko odjechać troszeczkę dalej. Ursusik też już jest e, odpalony. Jest to Ursus chyba szesnaście zero cztery w wersji takiej o starej i będziemy sobie go brać i będziemy sobie dzisiaj go testować. Mamy go na tydzień, także nie jest to nie wiadomo ile, ale na pewno lepiej będzie się robiło tym niż tym. Także takie coś się udało ogarnąć, e, jeżeli chodzi o... Może nie tyle nowe nabytki, bo jednak to nowy nabytek nie jest. E, sobie zrobimy cyk, odczepimy, no tylko że tym sobie tirokiem troszeczkę odjedziemy na ulicę. Tylko też tak, żeby tu ruchu nie blokować, nic na razie nie jeździ. No, co to tak jakoś dziwnie jest, co to jest? Jeszcze nic nie zaczepiam. Coś ta, kurczę, brama ma jakieś dziwne kolizje. Dobra, nawet zablokujemy ruch, nieważne. E, jeżeli chodzi jeszcze o ważne sprawy, czy kontynuujemy tą serię na tej mapie? Czy robimy tak jakby drugi sezon, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe, co byście chcieli, dlatego napiszcie komentarz odnośnie tego. E, najprawdopodobniej jutro, no niby odcinek z postępowego mam nagrany, ale czekam na jedną współpracę, bo tam reklama ma się znaleźć na filmie, jeszcze nie ma tych wytycznych i nie jest jeszcze wrzucony ten film, a jest to taka reklama bardziej pod zarobek, że możecie zarabiać oglądając turnieje, także oglądasz se coś tam i coś tam, jakieś tam grosze zarabiasz, także chyba można sobie zarobić coś w młodym wieku, nic w sumie nie robiąc, tak naprawdę. E, dobra. E, pojedziemy tutaj tak, bo tu i tak jest ruch zablokowany lekko i ja sobie nim cofnę. Nie tak, żeby znowu na lawetę nie wjechać. No, leciutko kołem za ten zaczepiłem i widzę tutaj o posadzkę. I widzę oto, ale czy ciągnik da radę? Da radę ten byczek nasz. Teraz pasowałoby tutaj odjechać tą lawetą. I jak lawetą się odjedzie, to akurat możemy już uzupełniać sobie opryskiwacz i zaczynać jakieś tam testy leciutkie. I cyk. No to akurat cofać to sobie będę tak cofał, to jest, powiem wam, że dobra sprawa jest to podwoziówka, bo ja nie wiedziałem, na jakiej zasadzie to dokładnie działa, mimo że już z tego nieraz korzystałem.
A tu działa w naprawdę sposób fajny. E, to mamy już u góry, tylko że najgorsze w tych podwoziówkach jest to, że ona jest e, no centymetry tak naprawdę od ziemi, tego nie da się regulować. Jeżeli macie jakieś wyższe coś, no to po prostu już tego nie ogarniecie. Dobra, on niech sobie już tam jedzie. My go zostawimy i zaraz ruszamy sobie z akcją opryski. Tutaj mam nawet zakupione takie baniaki, kurczę, normalnie. Dobra, chłopina już pojechał, trochę czasu minęło, dlatego możemy sobie już zaczynać, bo tam minęło około godziny, bo jeszcze sobie jadłem w domu. E, możemy sobie teraz jakoś elegancko wycofać i jak tu się to napełnia, tą machinerię, bo z takimi sprzętami to jeszcze do czynienia nie miałem. Jako mały rolnik. E, Okej, no. No tu nie ma żadnych takich, wiecie, bajerów, żeby po prostu podejść i sobie jakoś to napełniać, tylko po prostu klikacie R, ale to jest farming. No maszyna, powiem wam, że dosyć ładna, czekajcie, bo tu dalej. Czy to dwa tysiące wchodzi? Nie. Dobra, leci. E, Pilmet Rex dwa pięć osiemnaście to jest oczywiście maszyneria od Unii. dwadzieścia pięć na godzinę, szerokość roboczą, zaraz wam tam wszystko pokażę, ale to jest najprawdopodobniej osiemnaście metrów. Mamy tutaj normalnie Unia. Zielono-żółty, tyle wam mogę powiedzieć na temat tego e, sprzętu. trzy i pół tysiąca litrów pojemności. A my sobie powolutku ruszamy. Dlaczego nie sześćdziesiątka? Bo sześćdziesiątka wątpię, że dałaby sobie radę z tą maszyną. Dlaczego nie Zetor? Bo Zetor stoi podpięty do siewnika, dlatego nie chciałem go odpinać. My mamy do zrobienia w sumie wszystkie pola tak naprawdę, jeżeli chodzi o opryski. A ten Ursusik, nie wiem, czy on dawno był, chyba, chyba ostatni odcinek to były właśnie nawozy, to mogły być nim, ale i tak kto to pamięta, jak ta seria była tak dawno. W ogóle tak zapomniałem o tej serii. A dziś mówiłem zawsze, że nagram, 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 nagram i nic z tego nie wychodziło. Także jednak w końcu się udało to nagrać. Najbardziej czekam na ten odcinek z postępowego, bo tam dużo się działo. A nie wiem, kiedy film mogę wrzucić, bo to już nie jest zależne tak jakby ode mnie, tylko od tej współpracy i tu jest problem, bo miał być na dzisiaj, ale jak widzicie go nie ma. Nie wiem, miejmy nadzieję, że w tym tygodniu ten film uda się ogarnąć, bo jest tam, wiecie, wszystko nagrane, wszystko przygotowane, ale to są inne kwestie trochę. Pojedziemy sobie najpierw w rzepak, bo zaraz to pole obok to też jest nasze, to też trzeba tutaj ogarniać. I teraz tak, tu jest płot. Czy my to dobrze mamy, żeby to w płot nie walnęło? No troszeczkę do przodu jeszcze sobie cyknę. Nie wiem, ile mam wjeżdżać, bo nie wiem, na jaką szerokość nam się to dokładnie rozłoży, tak do centymetra, tak na oko, no nie? Raczej tutaj powinno być git albo za mało. No tak dużo się nie pomyliłem, ale wizualnie jednak troszeczkę brakuje, także trzeba tak się cofnąć. E, to i tak to się mieści w tym, w płocie. Weźmy troszeczkę wyżej, bo tu jest regulacja właśnie, nie tak jak w tamtym naszym zabytku.
No. I możemy sobie teraz B i możemy sobie lecieć z opryskami. To jest oprysk oczywiście w formie nawozu, bo e, takie stosuję aktualnie, chwastów jako tako za dużo nie ma. Będziemy sobie jechać z prędkością taką o. E, także też będzie git. Tam jak tam miedzy trochę opryska, to nic się nie stanie, bo to i tak jest e, nasze pole. Albo tutaj o w tym drzewie się wyrobić. Bo jak w drzewie się nie wyrobimy, to będzie Lipton. Bo nie możemy go uszkodzić, no nie? Znaczy, no możemy go, z niego korzystać, to może nic się takiego nie stanie, ale to wiecie, jakbyśmy na przykład tego uszkodzili, to może następnych maszyn byśmy nie dostali do testów. Także lepiej gdzieś tam uważać na to, co się robi i to drzewo gdzieś tak troszeczkę szerokim łukiem po prostu omijać. Też by było spoko. Ja sobie powiem wam, że niedawno wstałem, także nie wiem, czy ten film będzie na równo piętnastą, bo jest trzynasta dwanaście, ja wstałem gdzieś tam dwunasta trzydzieści, jeszcze nic nie robiłem, siadłem sobie, szukałem pomysłu na odcinek i myślę, a kiedyś mi też coś takiego podpowiadaliście, to zrobimy te testy mm, jakieś. Miałem nagrywać top dziesięć polskich Ursusów, yy, znaczy polskich Ursusów, top dziesięć Ursusów do Farminga dziewiętnaście tak dokładnie. Ale no i, i zahaczyłem, i zahaczyłem, bo się zagadałem. E, ale doszedłem do wniosku bardzo prostego, że mam tych Ursusów tak dużo do farminga i nie wiem, które są wydane, które są wydane, że najpierw trzeba popatrzeć po stronach, które są wydane i dopiero te wydane dodać do farminga e, sobie. Bo ja mam dużo tych niewydanych Ursusów i po prostu one na pewno by się znalazły w tym zestawieniu, te niewydane, bo są po prostu dużo lepsze niż te wydane. Ale gdzieś tam te karasiowe na przykład Ursusy, no to na pewno w tym zestawieniu się znajdą. Także jak chcecie taką serię e, top dziesięć no różnych rzeczy, czy tam bizonów, czy tam Ursusów, to piszcie, bo jak na razie to jest top dziesięć modów tygodnia, polskich oczywiście. Też już tam sporo modów wyszło, także w poniedziałek ta seria na pewno będzie kolejna. E, hamuj! O Boże, Matko Bosko, co to by się stanęło? Przejedziemy sobie może o tako teraz. Bo zaraz mi o drzewo zahaczy albo o coś. I tu już to pole będzie miało dosyć ładne nawiezienie, bo to chyba już na sto procent będzie nawiezione. Nie wiem tak szczerze, na które pola szły nawozy, wiecie, w formie takiej sypkiej, a nie płynnej. Nie mam pojęcia, bo już kompletnie nie pamiętam. No są formy tutaj nawiezienia, ile tego nawiezienia jest, ale to też to jest jedno z nowszych pól, także nie wiem, jak to dokładnie robić i lepiej to sobie chyba samemu poogarniać. Dobra, cyk. No i sprawdźmy, jak to wygląda. Można te lance wziąć troszeczkę niżej, moim zdaniem. Ale nie ma wiatru, to to dobrze jest. E, tu jest pięćdziesiąt procent nawiezienia, widzicie? Coś tu jest nie tak, bo tu jest wszędzie pięćdziesiąt procent nawiezienia, wiecie?
A tutaj pojechałem, to opryskałem i też jest pięćdziesiąt procent nawiezienia. Nie wiem, no tu jest na przykład bliżej już stu. A tu jest sto procent. Hmm. No a tu jest zero. Tu jest też pięćdziesiąt. Czyli teoretycznie jak tędy przejadę, no to powinno być już sto. No, no nie, nie wiem, kurczę, nie wiem jak to dokładnie działa. Bo powinno to się już zmieniać na sto procent. A to jest dalej w kwestii pięćdziesięciu procent. Tak samo nie wiem jak to będzie na innych polach. Ale jakoś to zaraz poogarniamy. Żeby to było po prostu dobrze, no nie? Zrobione. Ale mam wrażenie, że coś, coś tu jest nie tak z tymi polami, bo tutaj są pola e, robione na zasadzie właśnie tej łąki, bo tutaj wcześniej była łąka i dlatego to może dobrze nie pokazywać to wszystko. Jeżeli chodzi o te etapy nawiezienia. No widzicie, takie pole, no to sobie na cztery razy teraz pyknę tym opryskiwaczem. Tamten miał chyba sześć metrów mniej, to byśmy robili, nie wiem jakby to wyszło w przeliczniku, ale najprawdopodobniej ze cztery pięć raza. Tamtym mniejszym opryskiwaczem, ten co do sześćdziesiątki był podpięty. Jakby my tutaj gralibyśmy we dwóch, to można było robić sobie we dwóch właśnie, na dwa opryskiwacze w takim momencie, jak się je ma dwa. Ale wiadomo, że seria się opiera na singlu, e, także nie mam tutaj żadnego pomocnika. No i trudno, zostają tylko serie Gospodarstwo po dziadku i Postępowy, które są na multiplayer, plus jeszcze seria Sąsiedzi, która nie wiem kiedy będzie nagrywana, bo ja nie mam za bardzo czasu na to. Mimo że siedzę w domu, a nie mam czasu, ale zawsze gdzieś tam coś wychodzi do robienia, czy to altanka już jest pomalowana, teraz ten środek się maluje, te takie, wiecie, krzesła i takie tam duperele. Ja też sobie tak to maluję, że na przykład sobie dziesięć minut pomaluję, sobie zrobię godzinę przerwy, dziesięć minut pomaluję, zrobię sobie godzinę przerwy. E, też to Audi trzeba sprzedać teraz, także mm, też jutro, dobrze mówię, dzisiaj jest czwartek, także jutro ma przyjechać osoba oglądać ten samochód. E, także być może zostanę bez samochodu na parę dni, bo jeżeli to się sprzeda, to od razu będę już ogarniał inny samochód, który mam już upatrzony, ale to trzeba jechać prawie dwieście kilometrów w jedną stronę, żeby obejrzeć, czy on faktycznie jest spoko. Pod względem, wiecie, takim, no nie tyle wyglądowym, bo wyglądowym jest dobry, tylko pod względem mm, dzia- działalności, o tak wam to wytłumaczę po prostu, bo to już nie będę się zagłębiał w ten temat, ale każdy wie, o co chodzi. Żeby to wszystko dobrze funkcjonowało, wszystko działało, to trzeba pojechać pooglądać. No i być może, jeżeli wszystko dobrze by się ułożyło, to w tym tygodniu będę miał nowy samochód pod koniec tygodnia i będziemy mogli zaczynać nową serię. Teoretycznie tym samochodem też można było tą audicją zaczynać tą serię wjazd na gospodarstwo widza, ale to nie to samo. Jednak wolę sobie zacząć to nowym samochodem. No widzicie, to też są takie miejsca, które na przykład nie były gdzieś tam ogarnięte wcześniej.
I będzie na pew-, i będzie na pewno fajniej, bo tam będę sobie jeździł automatem, to będziemy mogli jeździć. I gdzieś tam będzie trzeba zrobić, nie wiem jak to jeszcze dokładnie zrobimy, te zgłoszenia na tą serię. Ale jakoś to tak poogarniamy, żeby osoby najpierw były gdzieś tam, te co są najbliżej, mieszkają mnie, no to mają tak naprawdę najlepiej, bo te osoby będą brane w pierwszej kolejności do tej nowej serii. Seria będzie raz w tygodniu albo, albo raz na dwa tygodnie, zobaczymy jak to będzie wychodziło. No i też szczerze mówiąc, to zobaczymy jak to się będzie przyjmowało, bo jeżeli będzie się słabo przyjmowało pod względem e, gdzieś tam aktywności waszej, no to nie będzie ta seria kontynuowana. Także no, to zobac-, zobaczymy, to wszystko zależy tak naprawdę od was, jak ta seria się przyjmie. Bo mi się na przykład pomysł podoba i to bardzo gospodarstwo widza, bo robienie czegoś takiego w farmingu spoko, ale w farmingu no nie chcę się robić czegoś takiego, bo to jest takie... Chyba już ktoś to robi też pewnie na YouTubie, bo to jest takie standardowe, a robienie takiego czegoś w prawdziwym życiu to już jest całkiem co innego, mordy, całkiem co innego. Jakiś tam odcineczek ponad dwadzieścia minut, ponad trzydzieści minut na przykład. A można było i robić na przykład też, że jakąś pracę polową w danym dniu też pokazać u kogoś na gospodarstwie. Ale to może jak już kiedyś bardziej by ta seria się rozwinęła, to może i tak. Na ten moment na razie niczego takiego nie planuję. E, tam jeszcze mamy jeden przejazd w tamtą stronę, bo tutaj szerokościowo. Powiem wam, że bez tych, e, jak to się nazywa tak dokładnie? Bo są ścieżki technologiczne, ale tak bardziej, żeby wam powiedzieć, e, tak bardziej po polsku. Te ślady spod kół, czyli to ugniatanie farmingowe, jest trudniej, bo nie wiesz, które miejsce robiłeś, a tak samo jak to jest nawiezione już na pięćdziesiąt procent i jak robisz to na sto procent, to to i tak już to nawiezienie, gdzieś tam ta struktura się leciutko nie zmienia, praktycznie wcale chyba się nie zmienia, jeżeli dobrze mówię. E, także jest ciężko. Dobrze sobie ten bok zrobiłem, to teraz zostało nam tylko gdzieś o tako właśnie wjechać i lecieć prosto. I też mało live'ów teraz jest i nie wiem, kiedy tak naprawdę będą live'y, bo mało mam czasu na to wszystko, jeżeli chodzi o wieczory i to seryjnie wam mówię. Tutaj to praktycznie dwa razy to pryskam, ale nie da się wyłączyć tak, żeby... Nie wiem, no bo ja bym robił na przykład te dwie lance z prawej wyłączył i dwie lance z lewej, to by było dobrze, żeby tym środkiem praktycznie tylko robiło. No ale to jest farming i nie da się wyłączać po szczególnej lance, żeby po prostu nie marnować oprysku. Tylko trzeba, jak już lecisz, to już trzeba lecieć po prostu i tego nie da się zmienić. Chyba że jest jakiś mod na to, to możecie napisać, bo ja takowego modu nie widziałem do farminga.
Mogliby zrobić taki mod jakiś i nazwać inteligentny opryskiwacz. O. Albo fajnie było, jakby tutaj był jakiś po-, komputer pokładowy i że klikasz sobie tym panelem I C w co chcesz i ci ustawia. No nie? Kurczę, to tyle jest pomysłów fajnych na farminga, ale ciekawe, czy to jest proste do zrealizowania, czy tak nie za bardzo. Bo to już w grę wchodzą jakieś tam skrypty. Weźmy sobie tyczkę niżej. Zaraz tak to opuścimy jeszcze niżej ze względu na to, że trzeba to brać w pszenicę, o tam o. Ogólnie ten, tego Ursusa to na grupie V I P znajdziecie, jakby ktoś pytał, tak z ciekawości. Bo ja na pytania o mody w komentarzach nawet nie odpowiadam. Ze względu na to, że się nie znam. Jeżeli coś jest y, niewydanego, to jest na sto procent na grupie V I P, bo wszystkie moje mody są na grupie V I P i tak o dokładniej to wam nie jestem w stanie powiedzieć, czy coś wyjdzie kiedyś, czy coś nie wyjdzie. To już są kwestie bardziej tych autorów. I pytanie, czy to jest sens robić całe pole, czy tylko zrobić y, ten skrawek, który nie jest nawieziony. No właśnie, nie wiem. No dobra, no tutaj, tutaj na przykład jak z góry jedziesz, to widzisz, który, które było robione, które nie. Ale to widzisz, że tam dalej jest takie suche też. To czego to było pokazane jako nawiezienie na pięćdziesiąt procent? Chyba że to się na sto procent już robi. Nie, patrz, a tutaj w ogóle się już nie pryska. Tu jest coś, tu jest coś mordy nie tak z tymi polami. Naprawdę, tu albo się coś zbagowało na tym save'ie, albo nie wiem, o co chodzi. No tu jest, a bo tu jest sto procent nawiezienie i nie jest w ogóle w tym kolorze? Aha, ale to całe pole? A widzicie, a tu już jest zero procent. No bo to było, wiecie, to było kombinowane w tym roku z łączeniem tych pól wszystkich i dlatego to może tak, a nie inaczej być. Czyli ten kawałek do końca już jest na sto procent nawieziony, okej. To nie będziemy pryskać, bo to szkoda, tylko jest materiału. E, tutaj przejedziemy sobie jeszcze na raz to. Bo to nie wiem, czy to, to było chyba z jakiejś łąki robione też o ten kawałeczek. Żeby tutaj do sąsiada, czy może to było jakoś... Nie wiem, tam było na pewno też z łąki robione, nie mam pojęcia, trzeba było, wiecie co, hamuj! O Boże. Trzeba było oglądać te wszystkie poprzednie odcinki, żeby się dowiedzieć dokładnie, na jakiej zasadzie to powstawały te kawałki. Bo na ten moment tak od buta se wejść i nagrywać, to ja nie mam pojęcia, jak to wyglądało wcześniej. Ale tu już mamy na zero procent nawiezienie, także gdzieś tak o taką środeczkę możemy pojechać, bo tu jest całkiem inne pole, no nie? A widzicie, od tamtąd jest nowe pole. No teraz na ukos też mi tak średnio pasuje jechać, bo to tak trochę bezsensownie by było. Ale jedną st- stroną opryskiwacza robi.
I te kolory na tej mapie też są takie smętne, mam wrażenie. Trzeba było zmienić troszeczkę tą mapę i nie wiem na jaką, żeby zacząć ten drugi sezon po prostu zacząć tej serii. To by było najlepsze, bo jakoś mi się nie widzi granie na tej mapie już. Kiedyś ona była spoko, ale to już są czasy troszeczkę inne farminga. Jak macie jakąś fajną mapę do polecenia na takie no, zaczęcie małymi maszynami, zbudowanie oczywiście własnego gospodarstwa, bo bez tego to no nie chce mi się grać nawet, jeżeli nie zbuduję własnego gospodarstwa, to piszcie i kolejny odcinek będziemy nagrywać pewnie przedstawienie gospodarstwa, jeżeli będą jakieś fajne pomysły odnośnie mapy. No i patrzcie, tu jest znowu nawiezione. Ja cię kręcę, to jest naprawdę skomplikowane to, co się dzieje na tych moich polach. Seryjnie, nie, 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 nie wiem o co chodzi. Ale nawracanie, ja pierdzielę. Tak to jest na tych nierównomiernych polach, jak nie są równe kształty. No tu jest seryjnie nawiezione już czymś, no ja nie wiem jak ja to wcześniej robiłem, że to jest w jednych miejscach ponawożone o tako, a tutaj, no tutaj też pola nie było. Tutaj musiałem albo nawóz dać, albo... Nie wiem. Co? Tutaj też jest to tako zrobione? To co? To, to tylko ten środek nie był zrobiony? Patrzcie. No widać leciutką różnicę, prawda? Ale to, to tylko środeczek był niezrobiony? Tu się, tu, tu jest coś nie tak, tu jest na pewno coś nie tak. Ale to i tak będę musiał to później jeszcze raz pryskać, bo to nie jest na sto procent nawet, nawet nawiezienia, no nie? Tamten kawałeczek jest na sto procent, a tu jest Lipton, bo tu jest... No widzicie? Tu jest taki paseczek został, o taki o, taki o po prostu, jak na ekranie. Gdzie macie prawą stronę zrobioną, lewą zrobioną, a tu jest środek zostawiony tak... Po, po, tak po prostu, no nie? Ja ciekawe, czy to w ogóle do końca jest ten pasek. O, teraz wam lepiej to pokazuję. Ale nawet nawóz był w rozsiewaczu, to niemożliwe też, żeby zabrakło mi na przykład nawozu podczas, jak tutaj rozsiewałem coś na wiosnę. Dziwna sprawa, naprawdę dziwna sprawa. To przecież na innych polach to pewnie podobnie wygląda, że są jakieś mijaki, albo na przykład kolejne pola są też już e, zrobione najprawdopodobniej. Nie wiem, jeszcze na live'ie pogramy, to pewnie wszystko to poogarniamy. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle, ja się z wami żegnam i piszcie, co byście chcieli, jakąś inną mapę na drugi sezon właśnie tej serii. To jest taki odcinek troszeczkę zapoznawczy, żebyście właśnie to napisali i taki troszeczkę odcinek powrotowy serii. A na dzisiaj to na tyle i nara!